Witajcie kochani, jesteśmy Kołem Gospodyń Wiejskich z Mystkowa. Mystków leży w południowej części województwa małopolskiego w gminie Kamionka Wielka. Należymy do grupy etnicznej Lachów Sądeckich. Prezentowana dzisiaj potrawa to lubczanka. Jest to niezwykle prosta, smaczna i aromatyczna potrawa, bo taka jest właśnie kuchnia lachowska.
Trzeba mleko nastawić, ziela i słonino, bo chłop woła z pola, że padnie za chwilę. Baba basz się staro, żeby mu podchlebić, lub cykówka pyrko już mu daje wypić.
A ja wam opowiem, jak to trzeba zrychtować. Do garnka wlewamy trochę mleka, potem taką płożą długość lubstyku, i, a na okrasa słonino, albo jak to woli spyrko. E, jak ta spyrka jest y, tak rozsolono, to już trzeba, to trzeba opłukać, żeby nie było co za basz słone. A jak mamy świeżo, to, to, to się na końcu później posoli. E, potem to razem trzeba kujduś pogotować, bo spyrka musi trochę zmioknąć, a lubsyk musi swoje moce puścić. Wtedy się spyrko wyciąga, kroi się na chleb taki piecony i się ju je. A mleko się wlewa do garnuska i się popija. Gadam wam, co za cejcu. A lubsyk to nie dość, że przyprawa, to jest lekarstwo na oberwanie, na trawienie. A moce to ma takie, co wigoru obu stronom dodaje. No to jak go nie lubisz i jak go nie jesz. A jakbyście jeszcze chciały o wczorajszej zupie pogadać i się dowiedzieć ojcu, to przyjdźcie jutro. A jakbyście chcieli kłopy postawić, to przyjdźcie z grabiami i z widłami. A teraz to już ostajcie z Bogiem.